Przyszła zima, podajnika nie ma. Wszystko w proszku. Dorabiam mu tutaj przesyp, bo mi się to wszystko tutaj zapalało w środku. Trochę poszerzyłem mu ten kanał. To taki wynalazek. O, tu będzie przesyp. Już się ładnie wszystko kręci. Trzeba tylko to obspawać, poskładać do kupy. Tu mam taki przymiar. W tym miejscu jest otwór w piecu. Tak to będzie wyglądać kiedyś. Nie wiem kiedy. Ślimak trochę poprzerabiany. Jakoś, jakoś to będzie. Sterowanie było takie prehistoryczne, a będzie prawdopodobnie oryginalny sterownik od, od pieca jakiś tam. Nie wiem jeszcze, może kiedy pokażę. Na razie tyle.